Hej barany, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. No, dwanaście miesięcy przed nami. No i w związku z tym to czytanie na styczeń. Zobaczmy, co się pokazuje tutaj dla Was. Karta pierwsza to jest ta główna energia, moi drodzy, na ten miesiąc dla Was. Pokazana jest praca i to taka konkretna, ale może to też być coś pod kątem zdobywania nowych kwalifikacji, podnoszenie tych kwalifikacji, nauka, bardzo pokazana współpraca, praca w grupie, coś, czego możliwe, że jedna osoba mogłaby nie udźwignąć i prawdopodobnie dlatego tutaj no, będziecie musieli się wspierać jakąś pomocą lub po prostu samo to zadanie będzie wymagało tego, żeby tu się więcej jakby rąk zaangażowało w to wszystko. Jak to się mówi, co dwie głowy to nie, to nie jedna, tak? Więc no dużo, dużo takiej energii pracowitości, rozwoju, ale to jest coś bardzo ważnego w tym miesiącu i um, no to zaangażowanie tutaj będzie wymagane stuprocentowe, więc bardzo ambic-, ambicji tu się sporo pokazuje, bardzo tak, ja bym powiedziała, przyłożenia się do tego tematu, do, do czegokolwiek tutaj, z czymkolwiek będziecie walczyć, ale fajna karta, taka troszeczkę wyzwanie, ja bym powiedziała, um, ambicjonalne, ale równocześnie bardzo dużo takiej energii, kiedy wy poczujecie się tak jak, wiecie co, no jak ryba w wodzie, czyli to, to tutaj będzie wasz, wasz taki moment, yy, którym przełoży się na następne miesiące, bo trójka monet to są fundamenty, które my jakby tutaj budujemy po to, aby później na tym, na tej podstawie jakby się rozwijać i no, budować całą resztę, czyli możliwe, że z karierą to jest związane, być może z jakimś projektem, który ma w przyszłości przynieść tutaj coś stałego, konkretnego i no i coś, co będzie kontynuowane, czyli tak jakby nie jest to na jeden raz, na chwilę, tylko no, w jakimś takim bardzo konkretnym aspekcie będzie tutaj um, no, ten miesiąc pod tym jakby pod tym kątem tutaj tej współpracy to będzie jakby nowy początek z, jak, z jakimś projektem, nie wiem, um, czegokolwiek to dotyczy, bo wiecie, no tutaj są monety, tutaj jest trójka, ale to też jest taka energia, kiedy może dotyczyć każdej jednej sprawy, czyli tego budowania jakiegoś początku, ale takiego konkretu, od którego później będzie wszystko już tak jakby owocowało i, no, i wymagało przykładania się do tego i jakby um, udzielania w tej sprawie jakby Ciąg dalszy jeszcze nastąpi, także tutaj jest ta główna energia, taki początek, ale, ale przy współpracy konkretnej. Teraz karta waszych przeszkód, które być może napotkacie tutaj, no i troszeczkę to ma sens w związku z tą pierwszą kartą, bo pamiętajmy o tym, że karta tej głównej energii będzie towarzyszyła w wielu tematach, w wielu aspektach tutaj w tym miesiącu, nie tylko konkretnie jakiegoś, jakiejś jednej sprawy, więc będzie to się Wam tutaj odbijać jeszcze. No i ta karta pięciu buław jako przeszkodę mogłaby pokazywać, że no nie wszystko będzie szło zgodnie z planem, dlatego że nie wszyscy będą um, jakby zgodni w jakichś sprawach, czyli tutaj będzie trzeba więcej poświęcić czasu też na obgadanie, na dobicie jakiś, jakiegoś targu, dogadanie się pod kątem, kto się czym nawet zajmuje, więc bardzo takie ważne tutaj uzgodnienia, bez których możecie nie ruszyć z miejsca. Niestety piątka buław to są konflikty, to są momenty, kiedy jakby wkrada się nam troszeczkę chaosu, bo nie ma takiej osoby, którą, której wszyscy słuchają i podążają za nią, tylko każdy chce tutaj jakby być w pewien sposób też zauważony i bardziej ważny niż cała reszta, czyli jakieś takie przebijanie się przez burzę, burzę mózgów, burzę opinii, ale rozbieżnych niestety i nie prowadzących do rozwiązania czegoś, tylko bardziej zawikłania jeszcze, także to jest taką przeszkodą, wpadnięcie w jakiś chaos, z którego trudno będzie wyjść. Teraz do prze, e, przeszłości przechodzi karta Rydwanu. E, według mnie tutaj chodzi o jakąś decyzję, z którą jednak nie da się ruszyć lub będzie musiała być przełożona. E, możliwe, że też chodzi o jakąś niedaleką, ale jednak jakąś podróż lub cokolwiek, co będzie związane z pojazdem, więc może być, nie wiem, e, nie wiem, awaria, usterka, coś przełożone po prostu na czas następny i w tym styczniu może się nie odbyć. Jak, jakiś temat związany um, być może nawet z odwiedzinami, nie wiem, waszymi, kogoś, ktoś was by miał odwiedzić, no, lub te decyzje, które tutaj miały być podjęte, być może zostały, ale jednak nie da się tego zrealizować. Jakiegoś rodzaju realizacja tutaj nam się odsuwa. Mm. Z jakiegoś powodu, nie, nie wiem, możliwe, że też tych konfliktów tutaj pomiędzy ludźmi, ktoś może coś zawalić, bo będzie brak komunikacji lub jeszcze z jakiegoś innego powodu, no ale tutaj nam się coś odsuwa, czyli nie ruszymy z jakąś sprawą w terminie lub tak, jak nam by się wydawało ambicjonalnie, z determinacją, z szybkością, więc tutaj może coś się nam niestety przesunąć w czasie. Um, To, co macie w głowie, moi drodzy, mamy rycerza kielichów i to są wasze myśli, czyli one, przynajmniej dla grupy z was, będą bardzo skoncentrowane na mężczyźnie, na miłości, na uczuciu, które się tutaj bardzo, no, rozwija. Um, nie jest to niestety jeszcze nic stałego w tej karcie rycerza kielichów. Może tak być, ale jakby raczej nie ten moment, w którym nad tym będziecie się zastanawiać. Możliwe, że ta osoba, z którą te myśli pod kątem miłosnym czy przyjaźni jakieś mogą być niestety przełożone na trochę później, dlatego że i tutaj też nam się ta podróż pokazuje, może być tak, że jakaś romantyczna podróż będzie przesunięta w czasie, tak mi przyszło też do głowy w tym momencie, ale wiecie co, tutaj tak Rycerz kielichów jest super, super mężczyzną, super osobą, super przyjacielem, kom-, kompanem w życiu ogólnie, ale taka osoba, która jeszcze nie do końca jest taka stała bardzo w uczuciach, więc może być tak, że będzie się tutaj wiązało z, z, z kimś raczej, z jakąś osobą. Um, uczucie, które nie może jeszcze zostać um, przypieczętowane, tak konkretami, ja bym powiedziała, więc jakby e, fajne towarzystwo, fajna osoba, być może miłość, ale jeszcze nie oparta na e, jakichś konkretach, na jakiejś e, no, stabilizacji, bo e, on tutaj jest taką, niestety taką osobą, która ciągle podąża za nowym, ciągle szuka tego szczęścia i nigdy nie wie, czy to już jest ten ostateczny moment, kiedy powinna się zatrzymać, czy jeszcze dalej to kontynuować. Więc w ostatniej chwili może nastąpić zmiana myślenia tej osoby, zmiana uczuć lub po prostu pożegnanie. Taka krótkotrwała przyjaźń, czy osoba, która zawita tutaj w waszym życiu w tym styczniu. No ale bardzo to emocjonalnie tu mi się pokazuje, więc może być tak, że ktoś więcej będzie czuł do tej osoby, niż ta osoba chce nam zaoferować w tym momencie. Więc tutaj tak bardzo pod kątem miłosnym. Nie wiem, czy to dla wszystkich by się mogło realizować. Gdybyście byli, powiedzmy, osobami, które tutaj w ogóle jakby nie zastanawiają się nad tym tematem specjalnie, bo ich to nie dotyczy, nie obchodzi, albo jest obojętne. Może być tak, że tutaj w pracy, i to też by bardzo tutaj nam pod tą trójkę monet podchodziło, jest rozwój i dążenie do przodu z jakąś sprawą, ale tak bardzo pozytywnie, czyli tutaj się rozwija coś w takim dosyć szybkim tempie, zdobywanie nowych kontaktów, znajomości, ale to wszystko jest tak właśnie ku temu, żeby ten temat tutaj nabierał na tej swojej mocy trzech monet. W podstawie to, co budujemy tutaj w tym miesiącu styczniu, no to jest karta dziewięciu kielichów, więc spełnianie naszych marzeń, ale tutaj też są urlopy pokazane, więc znowu tutaj powracamy do tej podróży, być może romantycznej, nie musi być, może być to ktoś, kto jest singlem i też chce sobie po prostu troszeczkę, nie wiem, pobyć sam ze sobą, czy sama ze sobą, w swoim własnym świecie, w swoim własnym, no, takim przyjemnym otoczeniu, o którym zawsze marzyła ta osoba, które zawsze chciała, w którym zawsze chciała się znaleźć. No i tu jest to spełnienie, czyli cały czas dążenie do tego, żeby zrealizować to wasze marzenie, czymkolwiek ono jest. Ja tutaj jako przykład podałam tylko ten urlop, bo tak tu jest to pokazane, ale to jest też jakaś, um, jakaś um, praca nad jakąś satysfakcją, która jest już o krok u, do zrealizowania, jednak jeszcze nie w tym momencie. Tutaj tak jakby jeszcze troszeczkę tutaj potrzeba e, skupienia się na tym, nie robienia zbyt długiej przerwy, bo tak szybko jak e, tutaj zaczniecie się cieszyć, tak szybko może wam to zostać e, zabrane poprzez jak, jakąś nieuwagę wręcz, i, czy takie odwrócenie się na chwilę i niepoświęcenie temu swojej uwagi, no i może to nam się po prostu rozmyć, więc tutaj ta konkurencja nigdy nie śpi, w czymkolwiek to nie jest, czy to jest praca, czy to są uczucia. Jeśli jesteście osobami, które jeszcze nie są w jakimś stabilnym tutaj tym swoim otoczeniu, no to trzeba tą rękę cały czas trzymać na tym pulsie, tak, jak to się mówi. Przyszłość. Karta, która jest dla Was tutaj na tą najbliższą przyszłość pokazana, to jest dwójka mieczy. Niezdecydowanie. Brak informacji. Taki moment, kiedy trzeba się troszeczkę tutaj, jeszcze zawahanie się pokazuje w tej karcie, ale moment, kiedy trzeba nie robić niczego zbyt pochopnie, zbyt szybko, nie spiesząc się, bo to jest taka karta spokoju, kiedy właśnie nikt tutaj nie namawia was do tego, nie naciska was na to, żeby, żeby tu wprowadzać jakieś zmiany.
Więc nie róbcie niczego zbyt pochopnie, zbyt szybko i tak nie zastanawiając się tylko dlatego, że już jakby no, staniecie przed czymś, na, no, kiedy trzeba wybrać coś, tak? Czy podjąć decyzję jakąś. Także nie ma pośpiechu, możecie się znaleźć w tej najbliższej przyszłości właśnie przed czymś, co um, no, będzie trzeba, będzie wymagało dokonania wyboru jakiegoś, zdecydowania się um, na jedno, ok? Bo tutaj mamy, jesteście pokazani, że e, przyjdą jakieś opcje do Was, jakieś wybory, um, ale nie będzie tutaj można, można jakby wziąć wszystkiego, tylko mm, jakby skoncentrować się na jednej, na jednej sprawie. No, więc tutaj to, jeśli chodzi o tą kartę najbliższej przyszłości. Teraz wasze lęki, obawy dotyczą dwóch osób. Dwóch osób, jednej osoby, no tak w sensie para jakaś, tutaj mi się pokazuje e, miłość, e, związek, układ, zgoda, mm, no tu i mężczyzna, i kobieta, więc e, w zależności kim jesteście, to tutaj właśnie jakieś lęki, obawy krążą dookoła no, jakiejś stabilności, stabilnych uczuć, przyjaźni co najmniej, ale takiej właśnie, w której dobrze się byście czuli, czy czujecie. No. Teraz wiecie co, no tak się zastanawiam jeszcze nad tą dwójką kielichów, co by tu wam jeszcze powiedzieć więcej, ale chyba tak to jest ten konkret, który najbardziej tu mi się zawsze pokazuje w tej karcie, zresztą nie tylko mi, więc dwa kielichy, raczej dwie osoby, które są sobie w jakiś sposób bardzo bliskie, nie są obojętne, tak bym powiedziała, i tutaj w związku z tym te lęki, obawy, czy to się wam uda tutaj utrzymać i no, no nie wiem, na pewno jeśli się znajdziecie w takim momencie, to będziecie wiedzieli, że to, to was tutaj zaczęło w jakiś sposób martwić, co z tym dalej będzie, nie wiem. Um, teraz karta, która ma powiedzieć o tym, jak postrzega was wasze otoczenie tutaj w tym, gru-, w tym grudniu, w tym styczniu oczywiście. No i wiecie co, mamy ósemkę kielichów i to nie jest taka łatwa energia, bo tutaj jest bardzo pokazana osoba, która um, jakby Pokazuje człowieka, który musi dokonać zmiany w swoim życiu i możliwe, że się ktoś z Was znajdzie w takiej sytuacji, e, która nie będzie zaspokajała Waszych potrzeb e, i będziecie tutaj w jakiś sposób się zaczynali zastanawiać e, o tym, czy nie zostawić tej przeszłości, czy nie ruszyć ku jakimś nowym tematom. E, osoba, która e, jakby wybiera nową drogę, więc tak jakby to wasze otoczenie tutaj was widzi, że e, robicie, czy wprowadzacie, czy chcecie wprowadzać jakąś zmianę w to wasze życie i mimo tego, że no, mało by było takich osób, które by porzuciły to, bo ktoś wam zazdrości, bo z jakiegoś powodu uważają, że wam jest dobrze i, i nie macie na co narzekać, no to tutaj jest moment taki, kiedy no, może być odebrany przez wasze otoczenie jako jakieś takie, nie wiem, głupstwo, troszeczkę nieprzemyślana decyzja, ale no jednak wiecie co, może nie wiem, możliwe, że tutaj jeszcze jak, nie wiem, jakąś zmiana zdania się nam pokazuje tutaj w tej karcie, jakaś no hmm, osoba, która lubi dystans, lubi się dystansować, lubi e, troszeczkę pobyć e, sama ze sobą dla nabrania takiego dystansu do wielu rzeczy. No, dużo, dużo takiego, mm, takiej energii porzucania coś tak jakby, co nie powinno normalnie według wszelkiej logiki być porzucone. Czyli tak ktoś, kto nie przywiązuje się za bardzo do miejsca, do, no to nie jest łatwa decyzja, bo tutaj emocje bardzo są ważne w tej karcie, ale mimo wszystko jakby się ktoś decyduje, taka odwaga porzucenia czegoś za sobą i szukania czegoś nowego, co będzie być może w jakiś sposób, nie wiem, rozwojowe, bardziej przynoszące wam więcej satysfakcji, czy no cały czas jakby osoba, która się nie zatrzymuje w tej stabilności. Ktoś, kto szuka, nie wiem, no, no nie chcę mówić szczęścia, bardziej pod kątem mi to mi chodzi tutaj bardziej pod kątem osoba, która ciągle, nie wiem, wzywa ją zew natury, że tak powiem, i nie potrafi stać w jednym miejscu, nie potrafi się jeszcze tak, wiecie, rozsiąść w fotelu ciepłym przed telewizorem, tylko cały czas jeszcze tutaj gdzieś ją niesie tą osobę, czyli cały czas jest taka głodna tego, co jeszcze by mogła zdobyć, tak, czy, czy posiąść coś.
No taka ruchliwa tutaj jest ta energia bardzo w tej ósemce kielichów. Czasami zostawiamy coś z premedytacją, bo nie czujemy się w tym naszym otoczeniu aż tak, jak to tak naprawdę na takie fajne wygląda. Teraz dwie karty um, rezultatu i pierwsza, co ma Wam pomóc, i druga, co Wam wyniknie. No i obie są, obie są bardzo powiązane ze sobą. To, co Wam pomoże, odważ się na zmiany, pójdź dalej, sięgnij dalej, wyjdź z tego właśnie bezpiecznego świata, bo przed Tobą jest jeszcze dużo do zrobienia, dużo do osiągnięcia, dużo, do, dużo szans, w których no, możecie się rozwijać cały czas. Tutaj jakby jeszcze to nie jest moment na to, żeby no, już osiadać na laurach. No i to będzie bardzo dobra decyzja, ta odwaga, ta, mimo tego, że tu jest troszeczkę niepewności jeszcze cały czas, czy, czy to jest dobra decyzja, to tutaj już ta karta następna pokazuje sukces, no, świętowanie, ktoś, kto osiągnie ten cel, do którego podążał od samego początku, czyli tutaj są jakieś już osiągnięte cele. Być może dotyczy pracy, być może jakiegoś ogólnie sukcesu w waszym życiu, sięgnięcie, nie wiem, nieba. Ale tutaj też weseliska, zjazdy rodzinne, przyjaciele, no te, to świętowanie takie naprawdę, uczczenie czegoś, jakiegoś osiągnięcia, które przyniosło wszystkim dużo radości, więc bardzo, bardzo fajna energia. Ogólnie coś zakończycie tu jest sukcesem i to takim konkretnym, więc ta praca Wam się opłaci, to jest chyba takie główne tutaj to przesłanie na ten miesiąc. W dodatkowej karcie na ten miesiąc mamy kartę odrodzenia, więc idziemy nową drogą, idziemy według na, naszej muzyki, którą sobie sami gramy i, i my sami siebie słuchamy, więc tak jakby tutaj intuicja, oczyszczenie, przebaczenie, rozgrzeszenie w tej karcie się często pokazuje, takiego zostawienia wszystkiego za sobą, nie powracania do tego i cieszenie się życiem i tym, co ma tutaj przed nami rozwija ten los, czyli tak jakby um, w pewnym sensie niektóre osoby po prostu kończą jakiś cykl w swoim życiu, odchodzą, wychodzą z czegoś. Um, czy tam byliście szczęśliwi, czy was coś męczyło, czy, czy to była relacja, czy to była jakaś, nie wiem, męcząca praca, czy jeszcze każda inna sprawa, nie, być może przyjaźń, um, no, wychodzenie z tego w każdym razie z takim oczyszczeniem totalnym i nie oglądaniem się za siebie, czyli wchodzimy w coś nowego, w nowy cykl. Lew Wam się tutaj pokazuje w tej karcie odrodzenia i raczka mieliśmy tutaj też pokazanego w tych Waszych kartach. To tak główne te znaki, ale one nie muszą mieć nigdy znaczenia aż takiego bardzo ważnego. Um, rybeczki nam się tutaj też pokazały. No i to tak chyba tak głównie tutaj przede wszystkim te znaki. Pozdrawiam, życzę udanego stycznia, wspaniałego nowego roku i niech Wam się wiedzie. Wszystkiego dobrego.